Pa, kochane, widzimy się później. Pa, mamusiu. Pa, pa, mamo. Fajnego dnia. Tobie też. Do zobaczenia. Wow, Melania, ale masz superanckie włosy. No. Cześć. Hej. Cześć wam. O, Melania, co ty z włosami zrobiłaś? O, są różowe. Mhm. Byłam wczoraj u fryzjera, bo chciałam mieć różowe włosy. Mama mi pozwoliła, no i mam. O, ale ekstra. No, ja bym też chciała sobie na jakiś kolor zafarbować, ale moja mama mi nigdy na to nie pozwoli. Mhm, moja też nie. A moja dopiero. No cóż, mama nie musi wam pozwolić. Można potajemnie pofarbować. Co? A skąd mam farbę wziąć? To nie problem. Kupiliśmy od fryzjera dodatkową tubkę, żeby mieć w domu, jak mi odrosty zaczną się robić. Można wtedy samemu dofarbować. Co? Samemu? Tak, to proste. Instrukcja pisze na opakowaniu. O, ale bym to wypróbowała. Wiecie, co najlepsze? Ja tą farbę nawet mam przy sobie, bo chciałam wam pokazać. Powaga? Pokaż. Tata. Uuu, mega. Jak któraś z was chce, mogę pożyczyć. W ogóle nie ma problemu. O, tak! Tylko proszę nie zużyć całej. Nie, tej farby jest dużo. No dobra. Która z was chce tą farbę? Ja. Nie, ja. Nie, my chcemy. Dobra, papier, kamień, nożyce. Klara, która z nas gra? Ty albo ja? Obojętnie, no to ja. W porządku, no to gramy. Papier, kamień, nożyce. Marta, odpadasz. O, teraz my dwie. Papier, kamień, nożyce. Wygrałam! Ale pech. Okej, proszę, przekazuję wam farbę. Ale jutro farba wraca do mnie. Oczywiście. Dzięki ci. Dzieci, przepraszam was za spóźnienie, ale miałam bardzo ważną rozmowę. Ale teraz do klasy, proszę. W porządku. Tak. Mhm. Po szkole. A więc mama odbiera Anię z przedszkola, czyli możemy zaczynać. Mhm. Czekaj, farbę mam w plecaku. Chodź do łazienki, żeby wszystko przygotować. Aha, tak. A więc wszystko jest przygotowane. Tu jest farba, tu szlafroki i dwukolorowe ręczniki do otarcia i do włosów. No właśnie, rozpuśćmy najpierw nasze włosy. Rozpuśćmy.
Ja najpierw. Gotowa, a teraz ja. Ja też. Jeszcze tylko się przebrać. I do wanny z nami. Na tyle, co ja zrozumiałam, musimy tylko włosy zmoczyć, farbę nałożyć i czekać. No właśnie, a potem spłukać. Okej, nasze włosy chyba już są mokre. Tak, nakładam farbę. Wydaje mi się, że starczy. Idę po lusterko. Wow, spójrz! Ekstra pięknie. No pokaż. Wow, udało się. Mega! Tak, jeszcze 5 minut i możemy farbę zmyć. Okej, 5 minut. 5 minut później. Okej, chyba starczy. Idę po lusterko i zobaczę, jak wyglądam. O, jak tak dokładniej moje kosmyki włosów oglądam i twoje, to podpada mi, że mój róż jest dużo mocniejszy, bardziej jaskrawy. O, chyba trochę za dużo farby nałożyłaś. No, też widzę. Ojej, rzuca się w oczy. Mama będzie zła, aż się boję. O tym nawet nie pomyślałam. Jak zareagują rodzice. Teraz mamy problem. Wiesz co, zmyjmy najpierw tą farbę. Ubierzmy się, a potem pomyślimy, co zrobić. 10 minut później. Hej wam, jesteśmy znowu w naszych pokojach. Posprzątałyśmy. No, nam się nasze włosy bardzo podobają, ale mamie i tacie z pewnością nie. Niestety. Dlatego wpadłyśmy na pomysł. Wygrzebałyśmy nasze stare, duże zimowe czapy. One są optymalne, żeby schować w nich włosy. Ubierzemy je. I na pewno nikt nic nie zauważy. Miejmy nadzieję. To jest moja czapa. <laughs> To moja.
Dziewczynki, chodźcie na dół. Kolacja gotowa. Tatuś też jest. Wrócił szybciej z pracy.
Tak, schodzimy. Ojej, słyszałaś? Tata też już jest. Mam nadzieję, że nic nie zauważą. Wiesz, ja trochę się boję.
Cześć, dziewczynki.
Cześć, tato. Cześć.
Oliwia, Klara, dlaczego wy te czapy na mróz w domu nosicie?
Nam się zimno zrobiło i uszy nas trochę bolą. Bolą. Poza tym bawiłyśmy się, że ja misiem jestem, a Oliwia zającem.
Okej. No to smacznego wszystkim.
Nawzajem. Dziękuję.
Jakie to dobre było. Dziękujemy za jedzonko. Mhm, dziękuję.
Proszę, dziewczynki, ale ściągnijcie proszę te czapy. Już się nie bawicie. Zapocicie się, jest gorąco.
Wolimy czapkę mieć na głowie, bo nie czujemy się dobrze. Uszy nas bolą.
Może macie gorączkę?
O, to całkiem możliwe.
Czoło jest gorące, ale to może przez tą czapkę. Zmierzę na wszelki wypadek.
Okej, no dobrze.
Chodźcie ze mną. Proszę, termometr już mam, ale musicie na chwilę ściągnąć czapkę.
Nie, ja nie chcę jej ściągnąć. Ja też nie.
Dzieci, a jak ja mam termometr do ucha włożyć? Co za problem ściągnąć czapkę?
Ach, jak tak chcesz.
O mój Boże, co wy z włosami zrobiłyście?
Tak, są różowe.
Klara, Oliwia, proszę mi to w tej chwili wyjaśnić.
No, Melania przyszła dzisiaj do szkoły z różowymi włosami. Wiesz, jak ładnie wyglądała? No i Melania miała przy sobie tą farbę od fryzjera. Wiesz, była taka miła i pożyczyła nam tej farby, żebyśmy sobie też włosy zafarbowały. Mhm, dokładnie tak.
A wy farbujecie sobie tak po prostu włosy, co?
Tak. O Boże, Boże.
Co się tu dzieje? A co wy za włosy macie? Pofarbowały na różowo. Co wy wyprawiacie? Jak wy wyglądacie?
<laughs> Nam się podoba.
A czy myśmy wam pozwolili?
Nie.
Bez pozwolenia, tak?
Tak.
Wy dokładnie wiecie, że na takie coś jak farbowanie włosów wam nie pozwalamy. Jesteście jeszcze na to za małe. Jest mi przykro, postąpiłyście niedobrze.
Przepraszamy, nie wiedziałyśmy, że ta farba taka mocna jest. No, chciałyśmy tylko wypróbować.
Czegoś takiego się nie próbuje. Jestem bardzo ciekawa, jak długo ta farba trzyma. Gdzie jest ta farba? Przynieście mi opakowanie, przeczytam.
Przyniosę.
Co? Kilka miesięcy? Da się ją zmyć, ale środkiem specjalnym, którego nie mamy. Zadzwonię do mojej fryzjerki. Niech ona oceni. Może da się coś zrobić. Tak, Amalia. A wy obiecacie, że już nigdy więcej czegoś takiego nie zrobicie. Proszę zawsze najpierw zapytać.
Dobrze, tato, przepraszam. Nie gniewaj się, przepraszam.
No dobrze, już się nie gniewamy. Tak czy tak, odwrócić się już tego nie da. Trzeba tylko jakieś rozwiązanie znaleźć. Zadzwonię do fryzjera.
Okej. Mhm. Godzina później u fryzjera. A więc jesteśmy u fryzjera. Mamy szczęście, że tak w ogóle dostałyście na dzisiaj termin. I mam bardzo wielką nadzieję, że fryzjerka poradzi sobie z tą farbą.
Mhm, chociaż takie różowe też są ładne.
Tak, tak, chodźmy do środka. Dzień dobry, mam termin o 16:00. Chwileczkę, sprawdzę. Mhm. A, tak, pani córki. Z różowymi włosami. Tak, z różowymi. W porządku, proszę zająć miejsce w poczekalni. Będziemy wołać. Dziękuję. A więc, dziewczyny, ja zatroszczę się o wasze włosy. Postaram się tą farbę zmyć.
Okej.
Mamy specjalne środki. Nie martwcie się, ale proszę was o cierpliwość.
Oczywiście.
Która chce pierwsza?
Ja.
A więc, twoje włosy są mokre. Najpierw użyję specjalnego szamponu. A teraz zastosuję środki, które powodują niszczenie farby. Siedzisz wygodnie? Środek musi teraz pół godziny wciągać. Po zmyciu wodą farba powinna zniknąć. Na włosy nałożę ci ręcznik. Środek lepiej wciągnie. Poza tym bluzka nie zrobi ci się mokra. Proszę, a teraz usiądź tu na fotelu obok, a ja zajmę się twoją siostrą.
Aha.
Pół godziny później. Wydaje mi się, że środek już dobrze wchłonął. Najpierw tobie turban zdejmę i zmyję włosy wodą.
Okej, ciekawe, czy się uda.
Pewno.
I? O, Klara, masz znowu brązowe.
Mhm. Twoje włosy są znowu takie, jakie były. Udało się wspaniale.
Jej,
<laughs> Dziękuję. Proszę, a teraz twoja siostra. <laughs> Tak. Gotowe.
I co, udało się?
Tak, tak samo jak u twojej siostry. Wrócił twój stary kolor włosów.
O, dziękuję pani.
Proszę, proszę. Uff, nawet mi nie wierzycie, jak mi ulżyło.
Ja też się cieszę. Tak szczerze mówiąc, to chyba wolę mój brązowy kolor włosów.
Mhm, ja też wolę moje blond włosy. Mamusiu, obiecujemy nigdy więcej. Mhm, nigdy, nigdy więcej.
No to się cieszę i mam nadzieję.
Tak, tak.
Dobrze, chodźmy do kasy zapłacić, a potem do domu. Pokażecie tacie nowe włosy.
No, on chyba myśli, że to się nie udało.
Na pewno, ale za chwilę się przekona.
No. <laughs>